Jest czwartek, 29 grudnia, przed nami przedostatnie wydanie tegorocznego Prosto z parkietu. W programie podsumowujemy najważniejsze trendy i zjawiska makroekonomiczne 2022 roku i przedstawimy prognozy na 2023 rok. Kłania się Państwu Grzegorz Siemiończyk, zapraszam. A moim Państwa gościem jest dr Ernest Pytlarczyk, główny ekonomista Banku PKO.
Dzień dobry. SA, PKO SA.
Zwykle PKO SA, tak.
Mhm.
Zwykle takie rozmowy zaczynają się od tego pytania, co się potoczyło inaczej niż prognozowałeś na początku 2022 roku, no ale teraz ze względu na tę inwazję Rosji na Ukrainę to pytanie jest trochę bez sensu, no to jednak nas przesunęło do innego świata, więc zapytam inaczej.
No to zawsze można, pół godziny można zawsze powiedzieć, jak to było inaczej. No.
Ale zapytam trochę inaczej. Czego się dowiedziałeś o polskiej gospodarce w tym mijającym roku? Co Ciebie zaskoczyło?
Co zaskoczyło, że rzeczywiście koniunktura aż tak bardzo przez wojnę nie ucierpiała. Można powiedzieć, że cały czas próbujemy znaleźć, czy ten efekt wojny był bardziej negatywny, czy pozytywny, bo jak popatrzymy na dynamikę PKB, to ona się wcale, te prognozy tak bardzo nie różnią od tych prognoz, które były jeszcze przed wojną i które nie zakładały w tym scenariuszu bazowym wojny. A więc to teraz dowiadujemy się bardzo wiele, a więc jaki jest wpływ imigrantów, jaka jest odporność polskiego przemysłu, jaka jest siła polskiego konsumenta, jaka jest chłonność polskiego rynku pracy, jak polski przemysł sobie radzi, więc mnóstwo rzeczy, bo jak ta inwazja się zaczęła, to tych kanałów wpływu bodajże z 6 znaleźliśmy, tak? A więc
Tak, pamiętam te raporty, które powstawały wtedy.
tak, zresztą no, wydaje mi się, że dość ciekawe i generalnie te kanały wpływu, one były drożne, tylko że problem jest taki, jak masz 6 kanałów, no to potem trzeba znaleźć tą wypadkową i to jest już dość skomplikowane, bo to jeżeli mamy taki jeden prosty kanał oddziaływania, a tutaj okazało się, że część kanałów działa na obniżenie wzrostu, ale część kanałów jakby stymuluje wzrost, choćby napływ uchodźców.
No to jest ciekawy jest ten wątek rynku pracy, który dotknąłeś, bo jest sporo takich danych, które ostatnio pokazują, że ten rynek pracy się schładza, że to zatrudnienie przestaje rosnąć w przedsiębiorstwach, że, nie wiem, że liczba wakatów maleje, ale z drugiej strony, jak sobie człowiek pomyśli o tym, że przecież my przyjęliśmy na ten rynek kilkaset tysięcy dodatkowych osób i to nic właściwie nie zmieniło, a oni są trochę nieobjęci tymi danymi, o których my rozmawiamy. To pokazuje, że ten rynek pracy jest w bardzo dobrej kondycji.
Tak, na pewno nie wszyscy. Tak, rynek pracy jest w bardzo dobrej kondycji. Jeżeli mówimy o jakimś schładzaniu, to raczej to są małe, średnie, małe nawet przedsiębiorstwa. Czyli coś, co nawet trochę jest poniżej radaru tych głównych statystyk i później będziemy dopiero widzieli jakby te efekty schłodzenia. Trochę próbujemy wyczytać z płac, niewiele się tam da wyczytać. Możemy powiedzieć, że trochę jest tych tak zwanych premii inflacyjnych, ale generalnie rynek pracy jest mocnym. To, że tak dobrze wchłonęliśmy tych Ukraińców, to nie jest tak, że każdy z tych Ukraińców jakby chciał tu pracować i też ta struktura demograficzna była inna niż tej pierwszej imigracji ekonomicznej, tak powiedzmy, że ekonomicznej po 2014 roku. Ale no to pokazuje, że ten rynek jednak był w dużej nierównowadze, że jest tutaj rozgrzany do czerwoności i ta gospodarka jest, no generuje miejsca pracy, a więc to jest gdzieś tam pozytywne. No, zresztą to nie jest tylko rynek pracy, tylko też jak patrzyliśmy, jak ta gospodarka sekwencyjnie spowalnia, no to mieliśmy budowlankę, konsumpcję i na końcu dopiero przemysł. Przemysł, który właściwie cały czas dostawał tą kolejną szansę. Tak? Najpierw mieliśmy pandemię, się okazało, o, przemysł produkuje dokładnie to, co Europa potrzebuje. Potem się okazało, że jakby tutaj firmy znakomicie się odnalazły w tym środowisku inflacyjnym, które miało ich totalnie przecież przejechać, no bo surowce, wyższe koszty pracy. Okazuje się, że ten złoty znowu zadziałał jako taki mechanizm, powiedzmy, bilansujący i wybaczający błędy. Jakby cała presja płacowa została właściwie zjedzona przez deprecjację złotego i polskie przedsiębiorstwa jeszcze były jeszcze bardziej jakby agresywne i konkurencyjne w tym ujęciu międzynarodowym kosztowym.
A powiedz, a jak jest z inflacją? Bo właśnie to jakby prognozy, które ewidentnie się okazały najbardziej chybione na 2022 rok, to były te dotyczące inflacji. Przypomnę, że w grudniu 2021 roku, kiedy już było wiadomo o tarczy, o jej głównych zarysach, to przeciętne prognozy były takie, że inflacja wyniesie średnio tam około 8%.
Tak.
Czy ta pomyłka, że ona jednak wyniosła 14 albo 14,5%, a nie 8%, wynika Twoim zdaniem z wojny i z tego, jak ona wpływa na ceny surowców? Czy jednak coś się w tych mechanizmach cenotwórczych trochę inaczej właśnie działo, niż Ty do tej pory rozumiałeś?
Ja myślę, że w dużym stopniu to jednak była wojna. I żeby było też jasne, no to ten termin putinflacja, to on jakby my go wymyśliliśmy, tak? To niekoniecznie politycy wszystko wymyślają. Wymyśliliśmy go w dobrej wierze, żeby nazwać zjawisko takiego słonia w pokoju. Szacowaliśmy, że mniej więcej 33% inflacji to jest, czyli 1/3 inflacji to może być związana nie tylko z agresją Rosji na Ukrainę, ale przecież to się wcześniej zaczęło, to był szantaż gazowy. Także ten spillover, to rozlanie jest bardzo duże i myślę, że tutaj też Jakbyśmy logicznie spojrzeli nawet na to, gdzie były prognozy ekonomistów, tak jak tutaj pan redaktor powiedział, i ekonomiści się tyle pomylili, zakładając, że ja nie mówię o sobie, ale też mówię o moich jakby szanownych kolegach, no, że oni jakby mają jakiś warsztat, no to nawet ta skala pomyłki sugeruje, że zadziało się coś, co było jakimś o charakterze szokowym, nieprzewidywalnym. I to można powiedzieć, że to jest to skala niedoszacowania to jest w dużym stopniu wynika, to jest ta putinflacja, tak? Jak tokolwiek nazwać. Ja bym to naprawdę nie upolityczniał, no bo jak zaczniemy jakby mówić, że to jest polityczne, to w ogóle w końcu wymarzemy to, że jest ta wojna. No ta wojna jest i ona ma wpływ. No widzieliśmy notowania cen gazu i tak dalej. I my nie mówimy, że to jest główny czynnik, jedyny, bo mamy też inflację bazową. Widzimy, że gospodarka no, nie była w równowadze, była przegrzana i to też można...
No, to powiedzieliśmy o tym rynku pracy chodzi.
Tak, a więc absolutnie to nie jest jedyny czynnik, ale tak 1/3 tej inflacji prawdopodobnie wyjaśnia. I teraz się możemy jakby wejść na taką linię, na takie pole sporu, że jedni powiedzą, że nie wyjaśnia wszystkiego. Nie, nie wyjaśnia wszystkiego. My policzyliśmy ile. Widziałem też wyliczenia, które były dużo później od naszych, być może dużo bardziej staranne, ale bardzo podobna skala, tylko że no, my to nazwaliśmy w ten sposób, bo to jest istotny czynnik, a ktoś mówi, że tego nie ma. No ale jak może nie być, jeżeli pokazuje, że jest? A więc no, rzeczywiście jest to tak, traktuję to trochę tak emocjonalnie, bo nie chcę się stać częścią sporu politycznego, a jednocześnie nazwaliśmy pewne zjawisko, które jest i które każdy widzi, nawet czy na stacjach benzynowych, czy zresztą cała historia, która wiąże się z gazem, tak? To, że nie zobaczymy tych taryf przełożenia, no to oczywiście wynika z tych tarcz antyinflacyjnych, ale no to będzie miało wpływ na większą jakby uporczywość inflacji albo dłuższy okres, kiedy ta inflacja będzie.
Jeszcze jeden wątek podsumowujący te zaskoczenia i lekcje z 2022 roku. Mnie zdumiało osobiście tempo akumulacji zapasów w firmach na przełomie 2021-2022 roku. No to jest jakiś taki czynnik, na którego zwykle uważamy jakieś takie czysto techniczne zjawisko, którym w ogóle nikt się nie przejmuje. Nagle się okazało, że to jednak generuje dosyć dużo <laughs> wzrostu gospodarczego i że to zjawisko wcale nie wygasło na przestrzeni 2022 roku, jak się też wydawało.
Mhm.
O czym to świadczy?
No, świadczy cały czas o jakiejś takiej nieprzewidywalności otoczenia i to, że bo zapasy powstają w różnych sytuacjach. My mamy zawsze problem z tym cyklem zapasów, bo jak patrzymy na dane, to on przeważnie są procykliczne, czyli te zapasy są jakby budowane po to, to jest taka produkcja, która w przyszłości zostanie sprzedana, więc często to jest wyraz optymizmu. Teraz wydaje się, że te zapasy są takim wyrazem Obaw o dostępność, o ciągłość produkcji i być może te obawy nie ustąpiły, ale no też jakby z dzisiejszej perspektywy ta kumulacja zapasów w pierwszym kwartale no wydaje się oczywista, tylko też znowu ekonomiści się pomylili, ekonomiści nie docenili, że to jest tak, tak powszechne, że ten anecdotal evidence, który my słyszeliśmy od przedsiębiorców, jest zjawiskiem, które przełoży się na taki duży skok w tych danych już zagregowanych.
Jaki będzie 2023 rok, tak w najkrótszych słowach?
Myślę, że będzie rokiem jednak takiego powrotu do równowagi. My jak pisaliśmy Outlook, czyli takie scenariusze, prognozy w poprzednim roku, to ja ciągle bym powiedział, że to nie był taki bardzo nieudany Outlook, bo powiedzieliśmy tak, no, rok 2022 to będzie rachunek za odbudowę popandemiczną, czy tam ożywienie, a 2023 to będzie rok takiego powrotu do równowagi. I jakby cały czas bym się tych takich dużych ram trzymał. Powrót do równowagi to znaczy, że weszliśmy właściwie w takie schładzanie gospodarki, ono będzie kontynuowane. Myślę, że do drugiego kwartału, może nawet odrobinę dłużej, mamy duże pokłady pesymizmu. Mamy takie zjawisko jak spadek realnego dochodu z pracy. Oczywiście to jest ta statystyka, trochę trzeba ją zmodyfikować, bo są różnego rodzaju programy, które no, powodują, że nie jest aż tak źle, jak mogłoby być, gdyby tu nie było żadnej odpowiedzi rządów. Tak? To mówię nie tylko o Polsce, tylko w ogóle Europie. Tak jakby ta odpowiedź fiskalna jest bardzo znaczna, tak zresztą jak było w COVID-zie i to jest też nam, ekonomistom, trochę utrudnia w ogóle analizę, no bo nie jest tak, że ta policy mix się nie zmienia. I myślę, że po tej zimie, która rzeczywiście wchodzimy z dużymi obawami, będzie ożywienie, bo gdzieś w połowie roku zobaczymy, że te płace przestają realnie spadać. Zobaczymy, że ciągle ten rynek pracy jest mocny. Zobaczymy, właściwie to, co obserwowaliśmy w COVID-zie, to są takie szybkie zmiany sentymentu, które wynikały z lockdownów, z jakichś obaw. Myślę, że teraz bardzo dużo tych obaw też się jakby miało zmaterializować, a się nie zmaterializuje, typu na przykład racjonowanie gazu. To się prawdopodobnie nie zmaterializuje. Mamy analizy, które pokazują, że właściwie to zapełnienie magazynów w Polsce gazu praktycznie ani drgnęło. W Niemczech, w Europie Zachodniej jest na bardzo wysokim poziomie, a więc prawdopodobnie uda nam się bez tego racjonowania, którego się wszyscy bali, do wiosny dociągnąć. Oczywiście tu można dużo mówić, że Cały czas ten gaz będzie bardzo drogi i ten czynnik będzie hamujący wzrost, ale przyszły rok wydaje mi się właśnie takim rokiem, gdzie jakby będzie to jednak powrót do równowagi. Dużym pytaniem jest to, czy z inflacją wrócimy do poziomów akceptowalnych.
Zaraz o inflacji za chwilę pomówimy jeszcze, bo na pierwszy, te przeciętne prognozy są takie i wasze chyba się specjalnie od tego nie różnią, że ten wzrost PKB będzie rzędu 0,5%. Ale ja to rozumiem, że a dla porównania w 2022 roku to wyjdzie pewnie około 4,5, 4,7, takie są teraz te szacunki.
Mniej więcej.
Ja rozumiem, że ten rok 2023 nie będzie tak słaby, jak sugerowałby właśnie ten niemrawy wzrost PKB, no bo patrząc na to, to byłby jeden z najgorszych lat ostatnich trzech dekad.
Tak, bo to będzie wzrost ciągle nominalny, wysoki wzrost PKB i prawdopodobnie też ta trajektoria, mówimy o tym średniorocznym, mówimy o tym, że recesja nastąpi w pierwszym kwartale prawdopodobnie, ale będziemy mieli ożywienie prawdopodobnie w drugiej połowie roku. Trochę na tej zasadzie, co mówiłem, jak te skoki pokowidowe i sentymentu, bo to jeszcze są dwie domeny, czyli jedna to jest ta sentyment, który się rusza ekstremalnie i czasami ma niewiele wspólnego z twardymi danymi, a druga to są twarde dane, ale myślę, że właśnie i sentyment odreaguje gdzieś od wiosny, tak jak mieliśmy często w tych czasach covidowych miało miejsce, ale też te twarde dane, popyt konsumencki, on będzie gdzieś tak od wiosny odreagowywał. Myślę, że to będzie taki czynnik, gdzie będziemy na to patrzyli.
Czyli w pewnym sensie ten najgorszy okres spowolnienia recesji to jest właśnie teraz i pierwszy kwartał 2023 roku.
W niego, tak, wchodzimy.
W sensie gorzej już nie będzie.
Znaczy to dno jest prawdopodobnie przed nami, jeszcze wiele się rzeczy może wydarzyć, ale to właśnie teraz zaczyna przemysł, zaczyna swoje hamowanie, konsumpcja już zaczyna wyhamować, już w trzecim kwartale była ta trajektoria konsumpcji bardzo niska, także myślę, że tak jakby, no nie tak jak powiedziałeś, że to już jest jakby wszystko za nami.
Mhm.
Ciągle jesteśmy w tym hamowaniu. Ekonomiści mają problem zawsze z określeniem, jak głęboko wyhamujemy i jakie będzie dno tej recesji, ale wygląda na to, i to jest jakby też taki scenariusz chyba konsensusowy, że mimo wszystko miękkie lądowanie, dlatego że te scenariusze najczarniejsze z racjonowaniem gazu się nie spełniły.
Ja w waszych prognozach najbardziej mnie zdumiało to, o czym przed chwilą powiedziałeś, że ten spadek realnych dochodów i on spowoduje spadek realnej konsumpcji. Macie chyba najbardziej pesymistyczną, albo jedną z najbardziej pesymistycznych prognoz. Większość zespołów jednak spodziewa się jakiegoś tam niemrawego wzrostu tych wydatków konsumpcyjnych. U was jest spadek o 1%. To jest możliwe w roku wyborczym?
To jest możliwe w roku wyborczym, możliwe jest dlatego, że już ten proces się zaczął, możliwe jest dlatego, że realne płace będą spadały, możliwe jest dlatego, że konsument jest no, bardzo pełen obaw, wchodząc w zimę był pełen obaw i prawdopodobnie to się odbędzie kosztem Pewnej akumulacji oszczędności, tak przezornościowo, ale później będziemy mieli tą wiosnę, gdzie będziemy mieli prawdopodobnie odwrócenie tego, tak jak było często właśnie w tych czasach covidowych, ja to tak uparcie podkreślam, ale to był taki wzorzec, który ja widziałem nawet w takich modelach próbujących prognozować sentyment, bo też są takie zmienne społeczne, które są z różnych powodów dość ważne, tak? Czasami ważniejsze niż te twarde, ale są ludzie, którzy próbują to prognozować, no to ten taki krótki cykl covidowy, rok wyborczy, to mają znaczenie, mają znaczenie te rzeczy.
Mhm. Czyli że tak naprawdę przed wyborami te nastroje konsumentów się trochę poprawią i ta odczuwalność tego spowolnienia nie będzie taka duża. No bo można powiedzieć, że to konsumpcja jest tym, co człowiek odczuwa jako pogorszenie swojej sytuacji.
Tak, tak. Tak, mogą się poprawić właśnie dlatego, że w tą zimę wchodzimy z olbrzymią niepewnością. Widzisz, no tutaj rozmawiamy, czy to już dołek, czy jeszcze nie dołek. Ten gaz, widzę, czytam też gazety i są bardzo często takie właśnie jakieś anegdoty przytaczane albo przypadki, że komuś 8 razy wzrósł rachunek, tak? Podczas gdy patrzymy na ceny na giełdzie i gaz jest najtańszy od czasów inwazji Rosji na Ukrainę. A więc to są takie, my żyjemy obawami, wiemy, że tych firm do grudnia bardzo wiele firm było na starych kontraktach, dopiero teraz te nowe kontrakty teraz jakby dotkną firmy, a więc no w takim otoczeniu ciężko być optymistą.
Wspomniałeś o tej inflacji, że tutaj nie wiadomo, jak ta normalizacja w tym zakresie będzie przebiegała. Jakie teraz są wasze prognozy? Jak ta inflacja będzie się zachowywała, szczególnie po tym szczycie, który prawdopodobnie będzie w lutym?
No myślę, że będzie opadała i to opadała tak dość wyraźnie, czyli będziemy rzeczywiście widzieli co miesiąc o ten jeden punkt procentowy niższą inflację. Żeby było ciekawie, to w roku poprzednim, znaczy w tym roku bardzo podobnie widzieliśmy tą trajektorię, czyli też miało być początek roku i potem miało te wszystkie szoki się wygasać. Ja nawet jakby założyłem się z moją przyjaciółką i przegrałem ten zakład. Po 2 czy 3 miesiącach przegrałem po inwazji właśnie Rosji na Ukrainę, bo też się założyłem, że tam ta lutowa to będzie już, nie zobaczymy więcej niż tam te 9%. I nie chciałbym jeszcze raz się z nią założyć i jeszcze raz przegrać, ale no w tym roku bardzo podobnie to widzimy, że ten luty gdzieś będzie tym punktem maksymalnym, a potem bardzo szybko ta inflacja schodzi. I teraz jest tylko pytanie, do jakiego poziomu. Bo no właśnie.
Tak. No, to pytanie jest o tyle ważne, że jakby my wiemy, że ta inflacja spadnie na jakichś efektach bazy i tak dalej, ale że to będzie taki trochę techniczny spadek, taki statystyczny, że takie zjawisko statystyczne. A na ile jest tak, że mamy jakieś powody, żeby sądzić, że taka fundamentalna presja na wzrost cen rzeczywiście słabnie i wygasa? Czy to w ogóle widać?
Tak, widać to w oczekiwaniach na przykład przedsiębiorstw. Mamy miarę oczekiwań przedsiębiorstw, które ewidentnie wskazują na spadek ich zdolności cenotwórczej.
Mamy spadki cen surowców. Dużo tych podwyżek to nie wynikało z niczego innego jak z podrożenia kosztów produkcji, a ponieważ rynek pracy, nastroje konsumenckie były odpowiednie, myślę, że teraz to wszystko zaczyna powoli wracać do normalności, tylko pytanie jest jakby, czy to będzie taka normalność, nowa normalność na jakimś poziomie docelowym, nie wiem, 4%, czy taka jak mieliśmy wcześniej, rzeczywiście, że tej inflacji w ogóle w Europie nie było. Na koniec roku rozstrzał prognoz inflacji jest od 6 do 10%.
Tak.
My jesteśmy tak mniej więcej po środku, ale mamy świadomość, że są też czynniki, które mogą spowodować, że ta dezinflacja będzie bardziej, jakby będzie głębsza. Rzeczywiście, że będzie zjawiskiem nie tylko statystycznym, bo to nie jest tak, że to jest tylko statystyczne.
Mhm.
Widzimy w Polsce na przykład spadek części miar podaży pieniądza.
No, niektóre głębokie spadki.
To jest popyt, tak, a więc tutaj no to są czynniki monetarne, które w długim okresie zwiastują dezinflację, znaczny spadek presji inflacyjnej. To też powoduje, że jak inwestorzy patrzą na Polskę, tak długookresowo, to oni widzą właśnie Węgry, Czechy, Polska, patrzą na agregaty monetarne i mówią, dobra, tu jest okej, nie? Tutaj tu nie wygląda jakby, żeby polityka pieniężna nie działała, ta polityka pieniężna działa.
Mhm.
Zresztą najlepszą chyba taką oceną polityki pieniężnej jest kształt krzywej dochodowości. No, inwestorzy wyceniają obniżki stóp procentowych.
No właśnie, to jest ciekawy wątek. Wy też takie prognozy macie i to jest rzeczywiście do pomyślenia, żeby Rada Polityki Pieniężnej chciała obniżyć stopy procentowe przy ciągle dwucyfrowej inflacji albo no, nie, powiedzmy w okolicy 8-9%.
Tak, no tak też myślimy. Przy dwucyfr... Nie, myślę, że jeżeli inflacja spadnie do poziomu zbliżonego albo poniżej stopy NBP, to będą obniżki stóp procentowych,
Mhm.
bo ciągle tkwimy w tym paradygmacie, że stopa realna, liczona powiedzmy ex post, no ona powinna być gdzieś tam ujemna albo zerowa, tak jak do takich emerging markets, takich spokojnych emerging markets jak Polska.
Tak.
Jeżeli liczymy stopę procentową ex ante, ona już jest realnie zbliżona do zera albo nawet dodatnia. I to jest coś, co inwestorzy też widzą i uważają, że tutaj jakby nie ma takiego jaskrawego powodu, żeby uznać, że ta polityka pieniężna jest w Polsce zbyt luźna. No już o agregatach pieniężnych już rozmawialiśmy, o popycie na kredyt też rozmawialiśmy, jakby tu jest załamanie tego popytu, a więc no to jest ten pierwszy kanał oddziaływania polityki pieniężnej.
Mhm. Tak.
Widzimy złotego, który z powodu różnych anomalii zamierzonych częściowo z kosztem płynności w złotym, no też jest relatywnie mocny. Jakby jest, przez ostatnie miesiące złoty jest jedną z mocniejszych walut emerging markets, a więc tak jakby odwrócenie tego, co się wcześniej działo.
Pomówmy jeszcze na koniec o rynku pracy, to jest ważne jednak dla gospodarstw domowych, dla konsumentów.
Mhm.
Czy w związku z tym, o czym mówiliśmy na początku, o tym, że ten rynek jest rozgrzany i ma jakieś takie strukturalne deficyty, tutaj nam nie grozi żadne Takie spowolnienie, które by spowodowało na przykład jakiś istotny, zauważalny, odczuwalny wzrost bezrobocia.
Odczuwalny wzrost bezrobocia nie, ale to głównie z powodów demograficznych. Po prostu mamy wymianę roczników. Te roczniki bardziej liczne odchodzą na emeryturę albo stają się nieaktywne zawodowo, wchodzą te roczniki mało liczne, ale następuje transformacja rynku pracy i są tworzone nowe zawody. Ta gospodarka, jak powiedziałem, ona się bardzo szybko transformuje. Mieliśmy jeszcze kilka lat temu, cieszyliśmy się, że mamy dobrze płatne miejsca w tych centrach usług wspólnych. Teraz to już w ogóle już nie jest temat. Teraz mamy huby informatyczne i teraz mamy R&D. Nawet firmy, które są notowane na giełdzie, no są takim, powiedzmy, insourcerem dla R&D z zagranicy. Kiedyś to tylko się w Polsce robiło jakieś badania kliniczne, tak, bo to było taniej. No teraz się robi prawdziwe R&D, a więc ta gospodarka się zmienia. Nie tylko jakby jest to, co jest pracochłonne, ale też to, co jest, to wymaga jakiegoś know-how też i jakiegoś technicznego wykształcenia też w Polsce ma miejsce, jakby jest na to popyt. A więc ja myślę, że nie będzie to bardzo odczuwalne, ale pewne symptomy typu mniejsza skłonność do zmiany pracy, ale to się wiąże z tym całą niepewnością tej zimy, to one się pojawiają, a więc ta sytuacja pracownika, ja może nie jestem ekspertem od tego, żeby aż tak głęboko w te zachowania sięgać, ale pewnie to nie jest taki komfort, jak był jeszcze jakiś czas temu, dlatego że pracownicy się, powiedzmy, obawiają zmieniać pracę, więc to jest taki pierwszy sygnał, że jest niepewność.
Mhm. Tak. I to jest właśnie powód, który inaczej, czy przy tak rozgrzanym rynku pracy można oczekiwać, że wzrost płac trochę wyhamuje, co jak rozumiem też jest warunkiem tego, żeby ta inflacja jednak opadała.
Tak, ja myślę, że on wyhamuje, jest trochę tych podwyżek jest, pamiętajmy, że odłożone, bo część pracowników będzie w tych swoich żądaniach płacowych no, gdzieś artykułowało tą inflację, którą dopiero teraz widzi, czyli oni się odnoszą nie do przyszłej inflacji, tylko do przeszłej inflacji, a więc ta dynamika płac może być ciągle dwucyfrowa, ale ona będzie opadająca i ta sytuacja na rynku pracy, no, mamy rynek pracy rozgrzany, mamy też to doganianie Zachodu, mamy firmy, które w ciągu ostatniego półtora roku zarobiły tyle, ile w 3 lata zarabiały, a więc no to jakby no zobaczmy, jakby ten kompleksowy obraz jest taki, że ta gospodarka naprawdę bardzo szybko rosła, bardzo duża efektywność, bardzo dobre wyniki firm, no i teraz jest ten moment, kiedy jest trochę tego przeciągania liny, tylko trzeba zauważyć, że ten pracownik no, będzie przeciągał tę linę trochę w takich mniej korzystnych dla siebie warunkach.
No to właśnie, czy to oznacza, że ten spadek inflacji, już wychodząc poza 2023 rok, on rzeczywiście jest jakaś szansa na to, żeby ta inflacja wróciła do celu NBP w jakiejś przewidywalnej przyszłości?
Mhm.
Czy przy takiej właśnie dynamice wynagrodzeń przy takim rozgrzanym rynku pracy to jest właściwie nie do pomyślenia.
Znaczy to jest dużo czynników. Jeżeli się okaże, po pierwsze ten czynnik, ten słoń w pokoju to jest ceny gazu i transformacja energetyczna. To transformacja energetyczna będzie kosztowna. Rządy będą musiały się na to w dużym stopniu składać albo dofinansowywać, żeby Europa nie straciła konkurencyjności wobec innych kontynentów. Szczególnie chodzi o Stany, gdzie ta transformacja trochę inaczej przebiega, i są przede wszystkim surowce, które są lokalnie i są dużo tańsze. Więc to będzie na pewno podwyższało, jakby to przez 2-3 lata będziemy mieli tą nakładkę, taką rzeczywiście związaną z transformacją energetyczną albo z tym, że ten gaz powiedzmy po prostu będzie drogi, bo musimy go sprowadzać z różnych miejsc, skroplony, a nie rurociągami.
Mhm.
No to będzie też oczywiście ograniczało popyt, bo ten popyt rzeczywiście w przemyśle na gaz spadł o 20-30% i to jest taki ciągle proces równoważenia. On spowoduje, że pewne branże będą miały problemy. Druga sprawa to jest, cały czas był import deflacji, a potem inflacji globalnie. Teraz może się okazać, że znowu będziemy importowali deflację, dlatego że Chiny się będą otwierały, Chiny były tym wąskim gardłem, także to może jakby też zadziałać. Możemy mieć wreszcie takie ogniska spowolnienia albo nawet recesji typu Stany, bo zacieśnienie polityki pieniężnej. Dopiero wchodzimy w okres, kiedy to zacieśnienie będzie najbardziej dotkliwe dla tych głównych gospodarek, które przecież później zaczęły zacieśniać. A więc może się okazać, i to jest naprawdę ciężko to prognozować, bo z dzisiejszej perspektywy to wygląda tak, że wszystko jest stracone, ta inflacja będzie zawsze dwucyfrowa, a to jest tak, że no jest to jednak jakaś anomalia. Okres dojścia do takich poziomów równowagi będzie dłuższy, bo widzimy, że no ten problem gazowy zostanie z nami. Rynki pracy są rzeczywiście mocne, ale no jednocześnie postępuje i automatyzacja, i bardzo dużo jest inwestycji w taką efektywność energetyczną i to na poziomie takim IT, czyli jak zoptymalizować właściwie sobie te systemy. Także ja nie potrafię powiedzieć, czy ta inflacja w 2024 roku już będzie blisko celu, ale jest to niewykluczone. Teraz możemy być bardzo zaskoczeni.
Dziękuję serdecznie. Przypominam, że naszym gościem był Ernest Pytlarczyk, główny ekonomista Banku Pekao SA. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.